Jak zarobić na najmie krótkoterminowym? Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moim case'em, który udało mi się zrealizować wspólnie z moją żoną. Znajdujemy się w Będzinie, mieście, które liczy 40 tysięcy mieszkańców. Zaledwie 5 km stąd znajduje się jedna strefa ekonomiczna, 5 km stąd znajduje się druga strefa ekonomiczna i kolejna trzecia znajduje się 19 km stąd w Dąbrowie Górniczej. Do DK94, czyli do najbliższej trasy, dotrzemy stąd zaledwie w ciągu 5 minut. Chciałbym Wam pokazać, jak w miejscowości nieturystycznej może pójść ten biznes. Zapraszam Was do środka. Witamy Was w środku. Poznajcie moją żonę.
Witam.
<laughs> Słuchajcie, chcielibyśmy Wam opowiedzieć dzisiaj o tym, co się stało, że zrobiliśmy z długoterminowego najem krótkoterminowy, ile można na tym zarobić, na co zwrócić uwagę, gdzie się reklamować, ale po kolei, z tym, że o samych konkretach, ile konkretnie można na tym zarobić, opowiemy już na samym końcu, dlatego zapraszamy do oglądania do końca. No, ale jaka była od początku historia tego mieszkania i skąd się wziął w ogóle pomysł tego, że zaczęliśmy się bawić w najem krótkoterminowy? Ogólnie jesteśmy tacy, że lubimy testować nowe rzeczy. I ja pewnego razu, w ogóle to mieszkanie było zakupione w 2018 roku. Początkowo było wynajmowane za kwotę 2000 zł plus opłaty i plus media, normalnie w normalnym najmie. Jednak pewnego dnia spotkałem mojego znajomego, z którym zamieniłem kilka zdań i on akurat na tym terenie zajmuje się najmem krótkoterminowym i zainspirował mnie, mówiąc, jakie można wyniki wyciągać, wynajmując w najmie krótkoterminowym takie mieszkanie. No i wspólnie z Eweliną zdecydowaliśmy się podjąć rękawice i zobaczyć, czy to nam też tak pójdzie, czy on mówi prawdę i czy faktycznie tak będzie. I też zdecydowaliśmy się na ten krok. Przygotowanie takiego lokalu. Generalnie mieliśmy już wypracowany pewien standard, wiadomo, przynajmniej długoterminowym, gdzie lokal był kompleksowo wyposażony w sprzęt RTV i AGD, wiadomo, w meble, krzesła, stół, ale dodatkowo przynajmniej krótkoterminowym doposażyliśmy go o...
O kilka bardzo ważnych rzeczy. Między innymi doposażyliśmy o czajnik, herbatki, żeby umilić gościom pobyt, wodę. Mamy oczywiście cały zestaw sztućcy, nawet znajduje się korkociąg, drewniana łyżka, patelnia, szklanki, kieliszki na wino, na wódkę. No wszystko, co jest po prostu potrzebne.
Tak, a nawet zdecydowaliśmy się, że każdemu z przybytych gości będziemy zostawiać wino, które będzie w lodówce, no żeby po prostu zachęcić i umilić w pewien sposób czas, a tak naprawdę nasz lokal dzięki temu się wyróżniał w ofercie.
Jeżeli chodzi znowu o łazienkę, to postanowiliśmy wyposażyć w różne małe gadżety hotelowe, takie jak szampon do włosów, żel pod prysznic, mydełko. Mamy nawet takie super jednorazowe szczoteczki do zębów z pastą już w środku. Oczywiście też są kapsułki do prania, do zmywarki, wcześniej nie wspomnieliśmy.
Białe ręczniki, bo to taka oznaka czystości, świeżości tak naprawdę w pokojach hotelowych. Tu natomiast w przedpokoju, w szafie znajdują się oczywiście wieszaki, to wiadomo, łyżka do butów, deska do prasowania, żelazko, suszak na pranie, tak naprawdę wszystko, wszystko, co jest potrzebne. No to teraz czas na sypialnię. Tutaj oczywiście za każdym razem jest świeża pościel, białe prześcieradło, dodatkowe małe poduszeczki. W szafie też znajduje się dodatkowa pościel, a także koc.
Tak jest, zawsze było to na dodatkowym wyposażeniu, ale co najważniejsze, wystawiając takie ogłoszenie do najmu krótkoterminowego, oczywiście musimy mieć super zdjęcia i świetny opis, a opis przydałoby się, żeby zawierał też lokalizację, jaką odległość mamy do konkretnych, ważnych miejsc z naszego apartamentu.
Wróciliśmy teraz do salonu. Chcemy jeszcze Wam pokazać, że specjalnie zrobiliśmy takie kartki, które ułatwiły nam też życie. Są tu wszystkie informacje niezbędne, adres, Wi-Fi, zameldowanie, od której się zaczyna, o której jest wymeldowanie, numer telefonu, a także osobną kartkę zakaz palenia.
Tak, zdarzyły nam się sytuacje, że po prostu osoby, które wynajmowały to mieszkanie, po prostu paliły w środku. Do tego też przydaje się regulamin tak naprawdę, który powiesiliśmy na drzwiach, w którym jasno jest opisane, że jest całkowity zakaz palenia. Okazuje się, że nie wszyscy potrafią to zrozumieć, czytając tą pozycję w internecie na ogłoszeniu. Gdzie reklamowaliśmy nasze mieszkanie?
Przede wszystkim najwięcej klientów było z Booking.
Tak, z Bookingu mieliśmy też kilku klientów z Airbnb. Ci z Airbnb przyjeżdżali przeważnie na dłużej, z tego co pamiętam.
Tak.
I jeżeli pomimo, że była opcja wynajmu na doby, czyli można było na jedną dobę wynająć apartament, i tak przeważnie to mieszkanie było wynajmowane na dłuższy czas, średnio 2-3 dni, a najdłuższy pobyt, jaki się zdarzył, to 11 dni z rzędu. Więc no to oczywiście fajna opcja, bo w międzyczasie po prostu nie trzeba tego lokalu sprzątać i ponosić dodatkowych kosztów z tego tytułu. I co istotne?
Klucz. Postanowiliśmy zrobić bezobsługowe, dlatego na drzwiach wisi mini safe, w którym znajduje się klucz. No i osoby, które przyjeżdżały, dostawały wcześniej wiadomość z kodem i do domofonu, i do tego sejfu.
Tak, znacznie nam to ułatwiło życie, nikt nie musiał tego klucza podawać wcześniej, ani nie musieliśmy się tym przejmować, po prostu działo się to poza nami. Ile mogliśmy wyciągnąć na tym miesięcznie? Powiemy tak, jeżeli chodzi o kwoty, które można było w tygodniu, za ile można było ten apartament wynająć w tygodniu, były to kwoty od 250 do 280 zł.
Natomiast w weekendy ten lokal był wynajmowany od 330 do 380 zł w porywach.
Mhm.
Były też okresy świąteczne,
Tak, i wtedy dźwigaliśmy cenę ponad chyba 400, tak?
ponad 400 zł. Generalnie ile na tym się zbierało miesięcznie, bo to wszystkich najbardziej interesuje. W jednym miesiącu mieliśmy kwotę 3000, w innym miesiącu mieliśmy kwotę 6300, a jeszcze w innym tam było ponad 4500. Średnio, jakbym to uśrednił, kwota, jaką można miesięcznie na tym zarabiać, to 5000 zł, czyli biorąc pod uwagę, że to mieszkanie było wcześniej wynajmowane za kwotę 2000 zł plus czynsz plus media, a tak tutaj można wyciągnąć tę kwotę blisko 5000 zł. Także być może dla kogoś z Was ten odcinek będzie inspiracją i jeżeli albo macie kogoś zaufanego, kto będzie Wam w stanie ten lokal sprzątać, no bo to jest jakby największe wyzwanie najmu krótkoterminowego, że zwalniają się goście, macie około 3 godzin na to, żeby ten lokal wysprzątać i przygotować kolejnej osobie, więc jeżeli macie czas i jesteście w stanie i chęci robić to samemu, no to oczywiście możecie to robić. Jeżeli macie kogoś zaufanego, to możecie to po prostu komuś zlecić, no wtedy wiadomo, że trzeba ten uwzględnić w tych wyliczeniach koszt, który wydacie na osobę, która będzie Wam to obsługiwać. Plusem, tak jak mówiłem, w tym przypadku było to, że ten lokal nie był, no codziennie nie zmieniały się osoby, tylko przeważnie przyjeżdżały na dłuższy czas. Być może jest to też efekt tego, że nie jesteśmy w lokalizacji turystycznej. Więc jeżeli chcielibyście podwoić być może dochody na swoich lokalach mieszkalnych, które macie, polecam Wam przetestować taką formę inwestowania. Można to tak naprawdę ograniczyć do tego doposażenia i w zasadzie całość tej obsługi tego wszystkiego zamyka się w dwóch portalach, Booking i Airbnb, więc to jest całość. Po prostu musimy wrzucić ogłoszenie i po prostu przygotować się do tego pod tymi kątami technicznymi, które wymieniliśmy we wcześniejszej części odcinka. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, no to poprosimy łapkę w górę. Jeżeli uważacie, że komuś z Waszych znajomych ten odcinek mógłby się przydać, to koniecznie mu go udostępnijcie. No i zapraszamy do subskrybowania. Będzie tutaj dużo merytorycznej wiedzy w kolejnych odcinkach odnośnie nieruchomości, inwestowania. Także, no i być może chcielibyście Ewelinę widzieć w kolejnych odcinkach, więc jeżeli tak, no to również zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!